Przyjaźń. Zabawa. Sport. Wypoczynek. W te wakacje nie siedź w domu. Korzystaj z lata. Jedź na obóz. Z nami nie będziesz się nudzić. Z nami rozwiniesz swój talent. Wybierz obóz sportowy lub artystyczny. Pojedź ze znajomymi lub poznaj nowych przyjaciół. Przeżyj z nami swoją wakacyjną przygodę. Almatur. Największy organizator kolonii i obozów w Polsce i za granicą. Całą paczką na wakacje.